To była zabawa w iście wakacyjnym stylu. Po raz trzeci w Sobieszowie mieszkańcy oraz turyści mogli bawić się podczas Nocy Świętojańskiej, pikniku z prawdziwego zdarzenia.
Przygotowaliśmy dla mieszkańców Jeleniej Góry i okolic mnóstwo świętojańskich atrakcji. Polsko-czeskie prezentacje rzemiosła, warsztaty rękodzieła, a na nich przeróżne świętojańskie cuda, słoneczne łapacze, świętojańskie makijaże, botaniczne tatuaże, zapachowe sakiewki.
Dla każdego coś miłego. Warsztaty cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych.
Lusterka robimy, jest bardzo fajne.
Takie, takie lusterka, które będą tu takie wisieć, które będziemy mogli na nie patrzeć.
Tak.
To są fajne rzeczy i można fajne, kreatywne rzeczy zrobić.
Sama się czuję jak taka mała dziewczynka, która może teraz sobie coś porobić i to jest bardzo fajne, <laughs> bo to też integruje jakby ludzi. E, pozwala, nie wiem, spotkać człowieka, którego nigdy byśmy nie zaczepili na ulicy, a tutaj możemy sobie siąść razem przy stole, no i wspólnie coś fajnego porobić.
Robię wianek. No i się zdecydowałam, ponieważ tak ładnie tutaj było dużo kwiatów i możliwość w ogóle zrobienia wianka. Można coś zrobić własnymi rękoma i jest to miłe spędzanie relaksacyjne czasu.
Nie zabrakło rękodzielników, wesołego miasteczka i koncertów.
Lubimy takie e, warsztaty artystyczne, lubimy takie imprezy, jest bardzo wesoło e, i zapraszamy wszystkich. Bawcie się fajnie.
To nasze dziedzictwo, to co nasi przodkowie robili, czemu mamy tego nie świętować i nie kultywować, pamiętać o tradycjach.
Na scenie zaprezentował się między innymi wielopokoleniowy polsko-czeski zespół, który przygotował piosenki specjalnie na tę okazję.
I sięgając do kultury ludowej, przypominamy sobie tradycje naszych przodków, czyli symbolikę ognia, wody, że to wszystko ma nam, ma być związane ze świętem urodzaju, płodności, miłości, dobrobytu.
Publiczność rozgrzał zespół Dzikie Jabłka. Potem przyszedł czas na Gwiazdę Wieczoru, czyli zespół Dagadana.
To zawsze jest taka możliwość spotkania takiej bliskiej, takiego kontaktu z każdym z widzem, z każdym z naszych fanów. Cieszymy się, kiedy możemy razem coś zaśpiewać, kiedy możemy zaangażować ludzi do wspólnego przeżywania pięknej naszej ukraińskiej i polskiej kultury. Tym bardziej, kiedy jesteśmy w tak niesamowitych okolicznościach natury, uwielbiamy Karkonosze.
Niezwykle energetyczne koncerty pod Chojnikiem były strzałem w dziesiątkę. Aż żal, że kolejna tego typu impreza dopiero za rok.